Kto by się spodziewał, że mój pierwszy raz w Popmarcie skończy się zakupem labubu? To było silniejsze ode mnie, serio. Ale moje usprawiedliwienie. Jak? Był ten wielki szał na labubu i ja chciałam je kupić w Polsce. One były po trzysta złotych. I ja miałam takie: MARIANNA, puknij się w łeb, nie kupisz sobie zabawki za trzysta złotych. Poszłam tylko pooglądać do tego Popmartu. No i ja patrzę, to labubu kosztuje osiemdziesiąt siedem złotych. To wołało kup mnie, jakby no musiałam kupić, no taka okazja. Opening labubu. Takie są do wyboru. No i oczywiście najbardziej chcemy secret. Albo bym chciała najbardziej ten różowy, albo ten jasny. Nie patrzę, odkładam to. Labubu. Serio, to jest dla mnie takie przeżycie. Przeciągam to, bo się stresuje, mnie to autentycznie stresuje, co się wylosuje. MARIANNA ma prawdziwe labubu. Wy widzicie pierwsi. Please powiedzcie, że jest ładne. Różowe? Ej nie! Oh my god! Różowe labubu! To jest to, co chciałam najbardziej. No nie wierzę. Była szansa jeden na sześć. That's my best friend. Nie będę mogła zasnąć przez to. Teraz mogę oficjalnie mówić, że mnie odkleiło. Odkleiło mnie, ale to jest okej. Mam labubu.